Zaczynamy od hashtagu omgkrk. Jeśli ktoś tego nie zna jeszcze, jest to hashtag, który skupia w jednym miejscu wszystkich pasjonatów technologii, startupów w Krakowie. Więc jeśli piszecie na Facebooku, Twitterze, Google Plusie też, jeśli piszecie cokolwiek, chcecie dotrzeć do jak największej grupy technologiczno-startupowej, ten hashtag wam to umożliwi. Dawajcie go wszędzie, a dotrzecie do jak największej grupy. Jeśli chcecie to poczytać, co się dzieje w Krakowie, jakie meetupy, jakie spotkania, jakie projekty, najwięcej dzieje się w dwóch miejscach, na grupie facebookowej oraz na Facebooku. A tutaj całe życie, cała wymiana wiedzy, umiejętności się przewija. Teraz chcielibyśmy pokazać Wam, co się działo w ciągu 3 tygodni, jakie były wydarzenia. Wojtek?
Pierwsze wydarzenie, które chcielibyśmy wspomnieć, to Crackspot. Pewnie większość z Was kojarzy tę nazwę, bo to jest jeden z najbardziej znanych, kultowy barcamp w Krakowie, lata historii. Natomiast miał parę miesięcy przerwy. Ta przerwa została przerwana przez nową ekipę, która wprowadziła trochę zmian, właściwie prawdziwą rewolucję. Udało się fajnie połączyć networking z merytorycznymi prezentacjami, także naprawdę było super. Warto się przejść na następny Crackspot, który będzie już w marcu. I jeżeli liczycie na coś, co jest tak, spotyka się w połowie drogi między Open Coffee a Startup Stage'em, to to jest właśnie miejsce dla Was. Wczoraj też w Stage'u było spotkanie zorganizowane przez Smart Recruiters. Jeżeli nie znacie, to to jest bardzo fajny startup, platforma rekruterska, która zaczęła działać w San Francisco, ale ma też swoje biuro w Krakowie. I sprowadzili swoich top menedżerów z San Francisco, żeby trochę pogadali o tym, jak się robi startupy tam w Dolinie. Wyszło świetnie, bo można było posłuchać paru osób z doświadczeniem w naprawdę wielkich firmach, które tam osiągnęły niesamowity sukces, z ludzi, którzy mają doświadczenie w Salesforce, w Zendesku, w Zyndze. Generalnie to było już któreś z kolei spotkanie z serii SmartUp, natomiast pierwsze tak poświęcone biznesowi, wcześniejsze były bardzo techniczne. Natomiast mega merytoryczne, świetna sprawa i gratulacje dla ekipy, która za to odpowiadała.
Okej. W lutym będzie niespełna 40 wydarzeń u nas w Krakowie technologicznych. Wybraliśmy dla Was 3 najciekawsze według nas z tych niespełna 40. Okej. Pierwszy z nich. TEDx Cinema Kraków.
Jaka jest idea, jeśli ktoś nie zna? Chodzi o to, że na spotkaniach puszczane są prezentacje z TEDa o danej konkretnej tematyce, a później dyskusja na ten konkretny temat, konkretne wydarzenie. Z reguły są to tematy około technologiczne, około społeczne. Przepraszam. Kolejne wydarzenie.
Hack for Good przewinął się już na open micu, więc nie będziemy przedłużać, natomiast generalnie jeżeli lubicie się bawić w deweloperkę, warto, bo to jest 48 godzin z fajnym celem, bo naprawdę jest trochę organizacji NGO-sów, które potrzebują takiej pomocy i można się zaangażować, zrobić coś fajnego. A przy okazji będzie tam Estimote, partnerami są też HTC i SMS API, więc jest mnóstwo fajnych organizacji i od strony biznesu, i od strony organizacji pozarządowych, które biorą w tym udział.
Ok, ostatnie wydarzenie. Wybraliśmy to, Lambda Days, ponieważ rzadko się zdarza w Krakowie, aby było wydarzenie, konferencja dla programistów, dla deweloperów, dwudniowa, gdzie przyjeżdżają osoby z połowy świata, aby prezentować swoją wiedzę, a do tego darmowa. Więc spore wydarzenie, warto się zainteresować, warto się zakręcić i dowiedzieć się więcej. Zachęcam. Ok, tyle od nas. Tu jest nasz adres. Ok, już idziemy, czekaj, czekaj, moment. Ten adres, jeśli znacie wydarzenia, na których byliście i są fajne, warto mówić, piszcie do nas. Jeśli znacie wydarzenia, o których warto powiedzieć wcześniej, piszcie do nas, na każdego maila odpowiemy. Dziękujemy.